Czym różni się wentylator wyciągowy od wentylatora nadmuchowego? Jak sama nazwa wskazuje, jeden dmucha, drugi wyciąga. Ale co? Wentylator nadmuchowy zazwyczaj znajduje się przed kotłem i dmucha powietrzem w palenisko. Wentylator wyciągowy wyciąga z kotła dym i efekty spalania. Co daje nam posiadanie wentylatora nadmuchowego, a wyciągowego? Wentylator nadmuchowy ułatwia rozpalanie, dmucha w złoże, które się rozżarza. W przypadku naszych kotłów wentylator nadmuchowy znajduje się w palniku. Dmucha w złoże peletu, rozpalając je, rozżarzając. Wentylator wyciągowy natomiast wyciąga spaliny i wdmuchuje je do przewodu kominowego. Dzięki czemu nie musicie się martwić tym, jaki macie komin, czy komin jest odpowiednio wygrzany, czy odpowiednio długi. Wentylator wyciągowy zadba o to, żeby wyciągnąć i wtłoczyć spaliny do komina.